Święto świętego Andrzeja Apostoła i dzisiejsza Ewangelia o powołaniu, o powołaniu uczniów, w tym, w tym świętego Andrzeja. Kiedy czytam tą Ewangelię, to myślę sobie, co musiało być w Jezusie takiego, że ludzie, którzy na rybach świetnie się znali, którzy robili to od lat, którzy są w trakcie wykonywanej pracy, zostawiają to wszystko tylko po to, żeby pójść za cieślą, który po ludzku o, o rybołówstwie nie ma zielonego pojęcia. Co musiało być w Jezusie tak fascynującego i tak obiecującego, że oni uwierzyli, że staną się rybakami ludzi? Co musiało być takiego, że dali się powołać, dali się wciągnąć się na to wezwanie Jezusa, odpowiedzieli, zostawiając to, co mają natychmiast. Myślę sobie, jak to by było dzisiaj, gdyby Pan Jezus przyszedł i gdyby opowiadał rzeczy, które po ludzku nie mają racji bytu i czy ja miałbym dzisiaj w sobie gotowość, żeby zostawić to wszystko, co mam. Ale to jest Ewangelia trochę o tym, że boska logika to nie jest logika ludzka. I, i dwie rzeczy, które, które mnie w Jezusie szczególnie urzekają. Po pierwsze, to, że On przychodzi powołać uczniów do miejsca, gdzie oni naturalnie są. To pierwsza rzecz. A druga, że oni, że ma w sobie coś takiego, że oni natychmiast są w stanie od tej pracy się oderwać. I musiało być z niego coś tak niesamowitego, że, że nie mieli z tym problemu. Pan Jezus, Pan Bóg zawsze przychodzi do nas do miejsca, gdzie my naturalnie jesteśmy. To my czasami potrzebujemy spotykać Go w sanktuariach, podczas pielgrzymek czy w miejscach bardziej wzniosłych. Natomiast tak naprawdę myślę, że ta Ewangelia to jest dzisiaj zaproszenie do tego, żeby wsłuchiwać się w głos Boga tam, gdzie nas spotyka, w naszych miejscach pracy, w naszych wspólnotach i umieć na Niego odpowiedzieć. Myślę sobie i zastanawiam się, czy, czy mam dziś w sobie taką gotowość, żeby pójść za Jezusem, zostawiając swój plan, swoje sieci, czy w sytuacji życiowej, która, która mnie spotyka, może jakichś moich pytań, może wątpliwości, może, może posług, które, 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 które dostałem, obowiązków, czy jestem w stanie zostawić swoje wyobrażenie, myślenie na temat tego, e, odpuścić po ludzku, po to, żeby pójść, żeby pójść za Jezusem, żeby, żeby za Nim podążać, pójść trochę w nieznane. E, ta dzisiejsza Ewangelia zachęca nas do tego, żeby być nieszablonowym i odważnym, zostawić ludzką logikę naszych wyobrażeń, naszego pojęcia o tym również, czym powinien być Kościół. To jest, myślę, też dzisiaj dobry moment, kiedy jesteśmy w trakcie procesu synodalnego, kiedy tą rzeczywistość Kościoła trochę zaczynamy rozeznawać. Proces rozpoczął się ponad dwa tygodnie temu. I pytanie, czy w tej naszej też rzeczywistości ludzi, którzy są w Kościele, potrafimy oderwać się od Od tego może, co już dzisiaj nie jest formą, która, która będzie się sprawdzała. Czy potrafimy spojrzeć w świetle Ducha Świętego trochę szerzej, opierając się, opierając się na Słowie, na tym, czego Kościół naucza, ale jednocześnie próbując trochę, trochę żyć tą Ewangelią bardziej na serio. Zapraszam więc Ciebie, zapraszam więc siebie do tego, żebyśmy spróbowali pójść za Jezusem bardziej odważnie, bardziej zdecydowanie i spojrzeli trochę szerzej na to, co, co On ma nam do zaoferowania. Może ten właśnie czas Adwentu, który niedawno się rozpoczął, będzie dla nas takim, takim momentem i czasem, kiedy mogli, będziemy mogli spojrzeć na Jezusa bardziej serio i będziemy mogli, damy sobie szansę posłuchać tego, z czym do nas chce przyjść i do czego chce nas zaprosić.